Jak wygląda ten diabeł i co robi?
Szkody robi. Groble rozkopał kurwi syn. Lulki palił w stogu. Z dymem puścił całe siano.
I co mam robić? Ubić?
Toście, panie, może wiedźmin.
Co się stało?
Gad jakiś pożarł jej syna.
Drugiego syna! Teraz nie mam czasu. Śpieszę się, nie mogę. Ale wrócę, przyrzekam.
Pokaż, co masz, włóczęgo.
Jestem wiedźminem, odejdź.
Na powrocie pójdziesz! Rzuć broń!
Pójdziemy razem do zamku. Ale wy przodem.
I've heard tales of your kind, Witcher. Created by magic.
We don't want your kind here.
Hunting monsters. For a price.
I had them filed down.
People call you a monster too. Why not kill them?
Because then I am what they say I am. Don't judge me.
What do you believe in?
Middling, it's all the same.
If you dismiss it,
Geralt!
Upon us all.
I'll take that chance.
Podobno mnie szukasz. Kim jesteś? Mój ojciec cię przysłał?
Miałem sprawdzić, czy żyjesz i masz się dobrze. Jestem Geralt z Rivii.
Czuję się świetnie, Geralcie z Rivii, jak nigdy dotąd w moim parszywym życiu.
Wiedźminy?
Nie będę pił z parszywymi odmieńcami.
Szukam kobiety.
Jak wszyscy.
Nie, nie jak wszyscy. Ta pachnie agrestem i bzem, ubiera się w czerni biel. I trafia się na bardzo cierpliwego wiedźmina.
Na samego Geralta z Rivii.
Rzeźnika z Blaviken.
Gdzie?
Nie jestem wszechwiedzący, pytaj w garnizonie.
Dzięki.
My, ludzie gościńca, musimy trzymać się razem. Może kiedyś ja znajdę się w kłopocie, a ty będziesz w pobliżu.